Uwielbiany aktor nie żyje. Kochały go miliony fanów, teraz sympatycy artysty nie mogą uwierzyć w to, że już nie ma go wśród nas. Stał się ikoną lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Grywając w popularnych do dziś produkcjach. Wieść o jego nagłej śmierci zaskoczyła wszystkich, to wielka strata dla świata filmowego. Znany aktor odszedł od nas na dobre. Nikt nie spodziewał się, że media obiegnie tak ponura informacja, a wielu nie będzie miało szansy pożegnać się z nim. Gwiazdor na zawsze zostanie w naszych sercach. Teraz jego największym fanom pozostaje jedynie wracać do produkcji z jego udziałem i wspominać, jak niesamowitym i utalentowanym był człowiekiem. Potworne informacje. Nie żyje aktor znany z największych hitów lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Zagraniczne media z ogromnym żalem donoszą o nagłej śmierci Geno Silvy, amerykańskiego aktora najszerzej znanego z roli Czaszki, cichego zabójcy Alejandro Sosy w filmie Scarface, Człowiek z blizną. Jak się dowiadujemy, gwiazdor odszedł dziewiątego maja w Los Angeles, a do śmierci doprowadziły komplikacje wywołane jego pogarszającym się stanem zdrowia. Silva zmagał się z demencją zwaną również zwyrodnieniem czołowo-skroniowym. Geno był wielkim aktorem, ikoną lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Grał w największych produkcjach filmowych na skalę światową. Swoim niebywałym talentem nigdy nie zawiódł fanów. Przez lata utrzymywał się u szczytu swojej sławy, dlatego tym trudniej pogodzić się z myślą, że już nie ma go wśród nas. Silva pojawiał się również na Broadwayu. Sympatycy doskonale kojarzą go nie tylko z roli Czaszki w Człowieku z blizną, ale chociażby Carlosa w filmie Zagubiony Świat, Park Jurajski czy Memo Lucero w Amanapart. dwa. Gwiazdor był wzorem do naśladowania zarówno dla wielu początkujących, jak i dobrze znanych wszystkim aktorów.
Rodzina, przyjaciele i najwięksi fani wciąż nie potrafią się z tym pogodzić. Geno Silva zmarł w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Źródło: Mirror.